Cześć człowiek! Witam w siódmym i ostatnim dniu naszej serii o tym, dlaczego ludzie wybierają łobuzów i łobuziary. Dzisiaj podsumujemy to, czego się nauczyliśmy i może postawimy jakieś wnioski, może się nad nimi zastanowimy. Jakby przez cały tydzień rozmawialiśmy o różnych aspektach tego zjawiska. Pierwszego dnia mieliśmy wprowadzenie, czyli jakby dowiedzieliśmy się, że łobuzy i łobuziary przyciągają nas swoją taką nieprzewidywalnością i taką tajemniczością. Dzień drugi, psychologia wyborów, czyli jakby zrozumieliśmy, że adrenalina, pewność siebie i chęć przeżycia czegoś ekscytującego odgrywają dużą rolę. W dniu trzecim rozmawialiśmy na temat wpływu mediów i kultury. Zobaczyliśmy, jak filmy i seriale idealizują te postacie, czyniąc je jeszcze bardziej atrakcyjnymi, wbijając się do naszej podświadomości. Później, dzień czwarty, wzorce z dzieciństwa. Rozmawialiśmy o tym, jak te nasze doświadczenia kształtują nasze wybory partnerów. Dzień piąty, efekt złego chłopca, złej dziewczyny. Zrozumieliśmy, dlaczego pewność siebie i niezależność tych łobuzów mogą być tak pociągające. Dzień szósty, konsekwencje wyborów. Przeanalizowaliśmy sobie zarówno te pozytywne, jak i negatywne strony bycia w związku z łobuzem. Więc podsumowując, wybór partnera to skomplikowany proces, który jest kształtowany przez wiele, wiele czynników. Od psychologicznych, przez kulturowe, aż po osobiste, nasze własne doświadczenia. Więc ważne jest, żebyśmy byli świadomi tych wpływów, żebyśmy mogli dokonywać wyborów, które będą dla nas zdrowe i satysfakcjonujące. Świadome wybory, nie podświadome, które powodują, że się zapętlamy. Warto też pamiętać, że to, co może wydawać się takie ekscytujące na początku, nie zawsze przynosi szczęście w dłuższej perspektywie czasu. Jakby kluczowe jest znalezienie równowagi między ekscytacją a stabilnością, między namiętnością a bezpieczeństwem. Nie musimy się bardzo przesuwać na jedną stronę. Balans. Tak więc ja dziękuję bardzo wszystkim, że byliście ze mną, z nami przez tydzień. Mam nadzieję, że te rozmowy były dla Was wartościowe, że skłoniły do refleksji nad własnymi wyborami. Śmiało podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, jakie wnioski wyciągnęliście z tej serii. Myślę, że mam nadzieję, że podoba się Tobie w ogóle pomysł na taką serię. Wierzę, że Jesteśmy w stanie tak naprawdę kontynuować ją. Oczywiście nie robimy tego co tydzień, bo dajemy sobie trochę takiej przestrzeni, żeby się trochę przygotować. No to też jakby wiesz, zebranie jakichś materiałów, przeanalizowanie tego trochę. Natomiast w następnych seriach prawdopodobnie poruszymy też trochę takich ciekawych, a zarazem trochę kontrowersyjnych tematów, bo myślę, że to są tematy, no te kontrowersyjne tym bardziej, które warto podnosić, o których warto rozmawiać, więc wszystkiego dobrego. W razie czego pamiętaj, co niedzielę jest też live o godzinie 20 mniej więcej. Znaczy w każdą niedzielę na zakończenie cyklu jest live. Na moim profilu zazwyczaj te live'y są zaplanowane jako wydarzenia, więc można też się tam zapisać na taki live. Jeśli potrzebujesz wsparcia w tych wzorcach, w tych przemyśleniach, w tych refleksjach jakiegoś kierunku, zapraszam. Mamświadomość.pl/oferta albo mamświadomość.pl/zapisz. Tam możesz się zapisać online w kalendarzu, wybrać sobie dzień, godzinę i możemy online ze sobą o tym wszystkim porozmawiać. Dziękuję bardzo. To był ciekawy temat i też fajnie było go zgłębić i sobie pewne rzeczy uświadomić, przypomnieć. Myślę, że to ważne. Okej, do zobaczenia następnym razem.